Welcome to my crib, motherfucker.
Cóż za magii, wszystko się nagrywa, drodzy państwo.
To się nagrało?
Oczywiście.
Tak, dokładnie. Jezu! Ja! Jaki zjeb! Oficjalnie jestem z Chin.
Siemano, wracamy po długiej przerwie z BKsport. E, jesteśmy w plenerze, bo pomyśleliśmy, że będzie ładnie. E, jest słoneczko, więc nagrywamy. Więc jest ok.
Prawilny telefon, polecam.
Bobek robi sobie zdjęcia, które zaraz wylądują na Facebooku. Jest sporo muszek.
Komar mnie gryzł.
Więc myślę, że to najwyższy czas, żeby wrócić.
Ja mam pytanie, czemu mi tak włosy sterczą? Czemu ja jestem żółty w kurwę?
Dobra, o czym mówimy?
Mam nos jak murzyn.
Lew Morski nagrywa z nami.
A mówicie, że to żubr. No to jak morski. O!
Co sądzimy o wygranej Bayernu?
Finał Ligi Mistrzów, Borussia.
Borussia przegrała.
Borussia po, po, Pol, y, Borussia Polszy.
No niestety obrona nawaliła w ostatnich sekundach. Szczerze mówiąc, liczyłem na finał, liczyłem na finał w karnych.
Ja też.
Ale no niestety.
Nie, nie, ja na nic nie liczyłem.
Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale... Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale zarówno mecz finałowy Ligi Europy, jak i Ligi Mistrzów zakończył się tym samym wynikiem i bramki padały w tych samych minutach. Również druga bramka była z karnego. Więc no, zbieg okoliczności?
Przypadek nie sądzę.
Nie sądzę. Pomysł musimy powiedzieć.
Przepraszam, sądzisz, czy przypadek, czy nie? Nie sądzę.
Ja osobiście wiedziałem, że wygra Bayern, ale polskim sercem byłem za Borussią.
Polsza. Polsza, Polsza.
Polsza do boju, Polsza. Polsza do boju, Polsza.
Co mnie kopiesz?
Adam, pokaż się z bliska, chcą cię.
Uuuu.
Ale Bobek prawilny ojciec.
Sisuta.
Niestety, jak to często bywa, nasze materiały kończą...
Kamil, jesteś taki ładny, bo na ławce siedzi.
Dobra, cicho, cicho. Daj mi do... Niestety musimy już kończyć.
I tak bym go kochała.
To miała być taka zapowiedź naszej nowej serii, wakacyjnej serii BKsport.
Typowy bi.
A nasz materiał, jak to zazwyczaj bywa, kończy się tym, że Bobek jest pijany i robi takie rzeczy.
Anaboliki.
Żegnam się.
Bobek, wylałeś coś z tego.
To benzyna. To miała być taka zapowiedź naszej nowej serii, a nasze materiały kończą się zazwyczaj tym, że Bobek leży. Nie idź, idź w tam oddali to, ten dźwięk.
Nie, ja się wstydzę przy tym panu.